Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a wraz z Astro będę wykonywać dzisiaj zadania tygodniowe tygodnia trzeciego. Epic zaczyna wydawać te zadania tak nieregularnie, bo chce skrócić po prostu, nie wiem, zrobić pięć albo cztery tygodnie, no w trzy. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na samym początku chciałem wam jeszcze serdecznie podziękować za całe wasze wsparcie, wszystkie lajki, komentarze pod filmami, subskrypcje, subskrypcje z dzwonem, bez dzwona, dołączanie naszego Discorda, jak i wsparcie poprzez YouTube'a oraz kodem WazziGaming. Serdecznie dziękuję, jesteście super, dziękuję, że tworzycie ten kanał razem ze mną. No i przechodzimy do zadania numer jeden. A w zadaniu numer jeden będziemy odwiedzać różne nazwane lokacje w jednym meczu. No ja mam już jeden na trzy, ktoś już do mnie strzela. Ale go tam oleję, polecę sobie do samochodu. O, jeszcze sobie wezmę może snajperkę. O, weź wychilluj. Dobra, wychillował. Z moją drobną pomocą, ale wychillował. I jedziemy dalej. Hmm, może sobie odwiedzę posterunek enklawy? Aha, dobra, okej. <laughs> Na tym koncie nie grałem, nagrywam dzisiaj z konta Roxany. Bo przypadkowo, przypadkowo wydali zadania jeden dzień wcześniej weekly i zrobiłem je z tygodniowymi, <laughs> tak więc wspieram się tutaj specjalnie nagraniem dla was, żebyście wy mogli widzieć, jak się prezentują, co jest do zrobienia. O, jeszcze wjechałem w płot, mega, w barierkę. I może, o my, przejadę sobie tędy na posterunek. I lokacja numer dwa powinna mi się teraz zaliczyć. Jest dwa na trzy, zaliczone. I jedziemy na pozostałą lokację. Kurniszony kapa, bo są bardzo blisko. Niemalże o rzut beretem, patrzcie sami. Wystarczy przejechać tutaj górkę. Jest w ogóle lokalizacja obok lokalizacji. Super to wymyślili. No i jestem. I pierwsze zadanie mamy wykonane.
I przechodzimy do zadania numer dwa. Zadanie numer dwa jest to jedno z tych zadań o tak zwanej nazwie odgrzewany kotlet. Schowaj się w kryjówkach w różnych meczach. No i teraz popatrzcie. A dobra, tutaj nie możemy do tego. Oczywiście musimy to wykonać kilka razy niestety. Bo różne mecze. No ja szukam tutaj jakiegoś kontenera. Ale coś nie mogę znaleźć. Chyba będzie trzeba podjechać na port, miasto portowe. No nie ma, nie widzę. Dziwne, że się nie da chować w tych mm, kubkach korniszonów, które leżą. No ale niestety tak to wymyślili. Już mnie blasterują, litości nie znają. O, tutaj mamy jakąś restaurację. Może na zapleczu będzie śmietnik. I jest! Jest śmietnik na zapleczu, nie trzeba jechać do miasta portowego. A jak robicie zadania po kolei, no to macie tutaj, w tej lokalizacji. Zazwyczaj też za stacjami benzynowymi potrafią być. Chowacie się do śmietnika. Mega kreatywne zadanie, tylko trzy razy trzeba to zrobić, niestety. No i jeszcze się zastanawiam, czy te kryjówki dla szturmowców działają. I chyba podjadę to sprawdzić. O, przepraszam pana, nie chciałem. Z tego co pamiętam, kryjówka dla szturmowców była w tym miejscu. Tylko my tam wchodzimy do tej budki i wychodzimy przebierani, tak, przebrani, tak więc nie wiem, czy to nam zaliczy. O, mamy kolejny kontener po drodze. I uwaga, uwaga. O, jeszcze jeden kontener. Same kontenery są. Nic tylko się chować. Następny. No i mamy tą budkę. Dobra, i robię to specjalnie dla was. Sprawdzam, czy zalicza. I użyj budki telefonicznej, aby się przebrać. Aha, ja od razu z niej wychodzę. A, i poza tym zadanie jest na trzech różnych meczach. No to i tak by mi nie zaliczyło, nawet jeśli działa. Ale możecie mi dać znać w komentarzu, czy to zadanie zalicza na tych budkach telefonicznych, w których się przebieramy. No to bo to w jakiś sposób to też jest sposób ukrycia, przebierając się. To znaczy, no ja to tak rozumiem, nie wiem jak wy. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. No i przechodzimy do zadania numer trzy. Zadanie numer trzy jest szybkie, łatwe i przyjemne, bo polega na zlikwidowaniu przeciwników w ciągu trzydziestu sekund. No ja sobie pojadę tutaj w tą stronę, na posterunek, bo tutaj nie ma napisane, że gracz, tylko przeciwników. A oczywiście każdym przeciwnikiem jest N P C. Jedziemy na posterunek.
Raz, dwa, trzy. Ale to było szybkie. <laughs> Wow! Czy to zadanie zostało wykonane w dwie sekundy? Tak, zostało. No i mamy zaliczone. Czwarte zadanie polega na pokonaniu dystansu przy użyciu plecaka odrzutowego. Jak widzicie, mam tutaj zero na trzysta. I przed chwilą zdobyłem ten plecak odrzutowy. Jak widzicie, tutaj macie na plecach taki wskaźnik, ile macie jeszcze tego latania. No i yy, dodatkowo taka ciekawostka, skąd ja ten plecak mam. Bo pewnie jak oglądaliście moje wcześniejsze filmy, czy tam fabularne, to zapewne wiecie, że mamy tak. Tutaj jednego Mandalorianina, tu mamy gdzieś drugiego Mandalorianina, tu mamy trzeciego Mandalorianina, a tutaj gdzieś około mamy czwartego Mandalorianina. I na przykład zwiadowca sprzedaje nam snajperkę, medyk chyba jakieś leczenie, nie wiem czy, czy zaopatrzeniowiec nie ma jetpacka i tutaj ciężki chyba sprzedawał broń. No i dodatkowo medyka możemy wynająć, tak samo ciężkiego. A ten plecak po prostu, no bo ja nie mam na tym koncie zrobionych zadań jeszcze fabularnych, po prostu dostałem z najzwyklejszej skrzynki, tak więc nie musicie się w żaden sposób męczyć, wystarczy, że e, po prostu sobie będziecie lutować skrzynki i ten plecak dostaniecie. Myślę, że spoko motyw, bo ja teraz nie wiem, jakbym miał te zadania fabularne zrobić. No i sobie polatam tutaj. Hop, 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 hop. O, zostało trzech graczy. Dwóch graczy, nie! Jakiś spoceniec chyba został, bo gram na normalnych ludzi w tym meczu. Ile zostało jeszcze do przelecenia? sto trzydzieści siedem. To nie wiem, czy ten jeden plecak mi wystarczy do tego, bo on się dosyć szybko kończy. Ale najważniejsze, że wiecie, o co chodzi. I przechodzimy do ostatniego. W ostatnim zadaniu musimy trafiać wrogów, będąc w powietrzu. I to najlepsze, nie potrzebujemy wcale żadnego jetpacka, bo to wystarczy, że skaczemy. Po prostu skaczemy albo zeskakujemy z tyrolki. No i zaliczy nam to zadanie. Ale dodatkowo jak mamy plecak odrzutowy, bo to był chyba taki zamysł, po prostu lecicie, no i w powietrzu Tak, latacie i do gościa strzelamy. Dobra, niech mi się naładuje plecak. I uwaga. Aha, okej, dobra. To chyba przez przypadek wykonałem zadanie, <laughs> zabijając przeciwnika jednym hitem ze snajperki. Mój błąd. Mam nadzieję, że te króciutkie zadania tygodnia trzeciego wam się podobały. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, komentarzu. Pamiętajcie, jakikolwiek komentarz, nawet jak napiszecie jakiegoś plusika, obejrzałem, obejrzałem, zawsze to bardzo pomaga w rozwijaniu tego kanału. No a jeśli wam zależy, żeby odcinków było coraz więcej, jakichś shortów, przecieków i tak dalej, no to nie zapomnijcie zostawić tam jakiejś swojej aktywności pod filmem. Zapraszam was również do naszego Discorda WazziGaming, a jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to zapraszam również do skorzystania z kodu WazziGaming w sklepie. Nic was to nie kosztuje, a zawsze pomaga w rozwijaniu tego kanału. Nie zabieram wam więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Hej!